Dzień dobry, Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności. Lean Life. Odchudzone zarządzanie w życiu. Dlaczego o tym postanowiłem powiedzieć i co takiego sprawia, że w ogóle ma to sens? Podczas szkoleń opowiadam ludziom o tym Lean Management, KAIZEN i tak dalej. To wszystko oczywiście ci z Państwa, którzy się interesują tematem, wiecie, ale po raz kolejny czytając jedną z definicji tam Lean Manufacturing, przytaczałem ją uczestnikom, no i tam było napisane coś w tą stronę, że chodzi w tym wszystkim, w tym całym zarządzaniu, chodzi o to, żeby odchudzać procesy produkcyjne, między innymi usługowe też, z rzeczy zbędnych, czyli z marnotrawstwa, czyli z muda po japońsku, nie? Więc muda, marnotrawstwo i tam jest wylistowanych tych 7 plus marnotrawstw. Każdy, kto siedzi w temacie, wie, z czym to się je. Ale tak bliżej serca, bliżej koszuli, bliżej ciała, to mamy tak. Odchudzone zarządzanie w życiu. Gdybyśmy odchudzili życie ze zbędnych procesów, to jakby to mogło wyglądać? To pobawmy się tym Lean Life. Rodzisz się zielono, udało się. Fajnie, że się urodziłeś, bo nie zawsze to jest możliwe. Takie czasy, że czasami się nie uda, bo mądrzejsi ludzie i źli wiedzą lepiej. Ale urodziłeś się, jest zielony proces. Pierwszy element twojego życia jest zielony. Przyszedłeś na świat. Urodzony, urodzona. Super, nie? I wtedy powoli zaczynają wjeżdżać czerwone procesy. Co to jest? Po pierwsze żarcie. Wciskamy dzieciom jakieś pianki, jakieś mleczka, jakieś śmietanki, różne bajery. Najlepsze jest mleko matki. Tego nikt nie zaprzeczy, ale generalnie reklama nam wytłumaczy, że nie. No to karmimy dziecko jakąś chemią, która ma reklamę, że jest zdrowa. Spoko, niech będzie, nie? Tam wjeżdża powoli cukier, szkodliwe jedzenie, szkodliwe napoje. Babcie przyjeżdżają, pakują dzieci tam żelkami, cukierkami, żeby tam, że tak powiem, zaszkodzić bardziej niż można. To przywiozą zawsze kuźwa jakiegoś batona, żeby upchać i zrobić z niego tucznika. Nie? I wjeżdżają od małego. Słodycze, cukierki, niezdrowe jedzenie, niezdrowe picie. To się wszystko pojawia. Cukru, tony. Pierwszy narkotyk uzależniacz. Nie? Krótki skok. Hara, potem koniec, nie? Dalej, co się dzieje dalej? I to dziecko sobie tak żyje. Żyje, uczy się tam powoli jako dzieciak tam chodzić, tam czołgać, różne rzeczy, nie? Co może wjechać negatywnego? Czerwone procesy. Oprócz tego niezdrowego jedzenia i picia. Mogą wjechać toksyczne relacje z rodzicami, albo relacje między rodzicami niewłaściwe, albo relacje jeszcze dalsze w poprzednim pokoleniu, które mogą też te dzieci niszczyć. Czasami lepiej jest te relacje po prostu wyciąć albo zmodyfikować, ograniczyć do takiego stopnia, żebyśmy byli tym pokoleniem zmiany, które przeistacza te złe nawyki, które były od babci, prababci, dziadka, pradziadka i zostawia to poczucie winy, to obarczanie, ten shaming <laughs> tandetny który jest tak popularny w pokoleniu babek i tak dalej, <laughs> żeby tego nie przenosić dalej, tak? Nawet pod pozorem nie wiadomo czego, nie, już zostawmy to. Tak? Toksyczne dzieciństwo, może się to wydarzyć, może być niewłaściwe podawanie wzorców dzieciom, niewłaściwe, że tak powiem, odruchy, niewłaściwe zachowania. Dziecko może nie mieć modelu ojca męskiego do naśladowania, chłopak, dziewczyna może nie mieć zdrowego modelu kobiecego do naśladowania mamy, tak? To tam się coś pochrzaniło, no to dzieci później widzą, że pochrzanione to dobre i już jest czerwono i to nie będzie działało dobrze, nie? Dorasta sobie młody człowiek, idzie do szkoły. W szkole się oczywiście tam niby czegoś uczy. My tak sądzimy, że ono się uczy, bo szkoła załatwi za nas sprawę. Przynajmniej tak niektórzy rodzice sądzą, że a jest w szkole, to się kuźwa nauczy. Nikuku, nie nauczy się. Szkoła nie nauczy dziecka niczego, jeżeli dziecko nie będzie mądre. Dziecko musi być mądre z domu, ogarnięte, musi wiedzieć, czego ma się uczyć, żeby się tego nauczyło. A szkoła ma mu zadanie wtłoczyć wiedzę, żeby stało się super pokornym, posłusznym robotnikiem, obywatelem, piszczykiem na przykład, tak? Więc to dziecko w tym bismarckim systemie nauczania, gdzie tam jest wkuj, zalicz, zapomnij, nie, czy tam zakuj, zalicz, zapomnij, tak, ma za zadanie przejść przez tor przeszkód i na końcu dostać jakiś dyplom, który pierwszego dnia po pójściu do pracy trafi na półkę i wtedy będzie sprawdzam, pokaż co potrafisz, młodzieńcze. No ale jak nie patrzeć, ten dyplom jakąś tam drogę niby otwiera. Dalej. Więc ta szkoła niekoniecznie musi mu dać to, czego trzeba, ale wjeżdżają mu w czasie tego równoległego procesu edukacji, kiedy tam ten człowiek dorasta, tam robi się 10-15 lat, zaczynają wjeżdżać wszystkie uzależniacze. Od tam nikotyna, palenie po kątach, bo starsi palą. I jestem taki starszy, jak palę. Alkohol, bo palenie, bo picie po kątach, bo starsi piją, to też będę taki starszy. No pęd ku dorosłości, tylko nie prawdziwej dorosłości, tylko takiej fake dorosłości. To, że ktoś chla, albo jara, albo się szprycuje dragiem, to nie znaczy, że jest dorosły, tylko że jest po prostu dzieckiem, że nie dojrzał nigdy, że po prostu się nie dorozwinął mentalnie i jemu się wydaje, że będzie dorosły, jak będzie chlał. No nie, <laughs> nie będzie dorosły, będzie dalej gówniarzem, tak? Ale dzieci myślą, że skoro tak rodzice robią albo starsi, to też będą. No nieprawda, to jest, kurde, błąd, nie? I ja też na tym się złapałem, też tak miałem, tak? Tylko człowiek z wiekiem dorasta i oby mądrzał. Czasami to się nigdy nie wydarza. Ja liczę, że coś tam się jednak wydarza. I wiem, że to było złe. Więc nie życzę tego nikomu. Nie takie wzorce dla dzieci. Nie takie przekonania, że to jest dobre, że to jest dorosłość, że to jest dojrzałość. Nie, to nie jest dojrzałość. To jest gówniarzeria. Nie? Dalej, mogą się pojawiać następne czerwone podprocesy w tym procesie zielonym niby edukacji życiowej. Mogą się pojawiać dołujące znajomości, jakieś negatywne relacje, nie tacy znajomi, dzieci, które je dołują w ogóle. Mogą się nawet pojawiać dołujący nauczyciele, mogą się nawet pojawiać, nie wiem, negatywni, toksyczni nie wiem, jacyś ludzie, na których oni się patrzą, autorytety. My myślimy, że dziecko ma autorytet. Nie, nie ma jakiegoś tam przygłupiego youtubera, który tam pierdzieli 3 po 3, a dziecko się nim zachwyca. No kurde, to nie jest autorytet. Albo babka, która robi sobie zdjęcie i całą jej zaletą jest to, że ma tu wszystko, co trzeba, ale tam generalnie nic nie trzeba, to nie ma i robi zdjęcie. I to jest autorytet? Jezu Chryste, to nie tędy droga. Więc dołujące autorytety, dołujące znajomości, dołujące negatywne środowisko. Do pewnego momentu mamy na to wpływ jako rodzice, ale potem już nie. Mamy szansę, że to, co puścimy, pójdzie w świat i nie narobi bałaganu i sobie krzywdy za dużo. To są czerwone procesy. Powinniśmy te czerwone procesy edukacji, relacji w jakiś sposób monitorować, dopóki możemy. Dalej, wjeżdżają najgorsze rzeczy, zmora naszych czasów, kolejne narkotyki. Poza alkoholem, który jest narkotykiem, nikotyną, która jest lekkim narkotykiem, ale jest, tak? Używkami, które też są narkotykami, te jakieś energizery, tego typu inny bullshit, nie? Wjeżdżają najtwardsze narkotyki, jakie stworzył świat w XXI wieku. Media społecznościowe i gry online. Koszmar, coś, co po prostu wypruwa świadomość, niszczy, wyjaławia, po prostu to tak, jakby ktoś brał antybiotyki przez 24 godziny na dobę i liczył na to, że będzie miał zdrową wątrobę. No nie. Te rzeczy niszczą. Telefony, wszystkie media społecznościowe, zwłaszcza te ze zdjęciami, zwłaszcza te z rolkami, gdzie następują szybkie przemiały treści, skoki dopaminy i odpady, skoki i opady i mózg nie jest w stanie się skoncentrować, rozproszenie, choroby oczu. To jest po prostu coś, co psychicznie robi z ludzi warzywa. No mysia, utopia, wypisz, wymaluj, tak? Każde następne pokolenie fizycznie troszeczkę ładniejsze, ale pustsze i głupsze w środku, nie? Więc trzeba tego pilnować. To są turbo czerwone procesy, to są takie marnotrawstwa jak nadprodukcja w Lean Manufacturing. Pierwsze, tam leży zło, nie? One powinny być odpowiednio zarządzane. Tak, media społecznościowe. Trochę na nich poużywam, choć ich używam, ale staram się ich używać nie za często i nie za dużo, żeby jednak to było tak, że ja mam media, a nie one mnie. Tak, bo w większości przypadków to jest tak, że te media mają dzieci, media mają dorosłych, a nie dorośli mają media. Jak publikujesz na Facebooku, nie wiem, coś tam 10 razy dziennie, to wiedz, że coś się dzieje, że to nie ty masz Facebooka, tylko on ma ciebie. A, do przemyśleń. Tak, to są czerwone procesy. Dobra, praca, człowiek dorósł, coś tam w życiu wymyślił, wykumał, idzie do roboty, idzie do pracy. Tam sobie w międzyczasie wymyślił, że będzie lekarzem, nie wiem tam, nie wiem, kuźwa, kim tam chce być, nie wiem, sprzedawcą w sklepie, pilotem, youtuberem, nie daj Boże, albo kimś tam jeszcze, tak? Wymyślił sobie, że tym kimś chce być i próbuje to realizować. Trafia do jakiejś firmy i w tej firmie go tam zaraz otoczenie bierze w obroty i znowu czerwone procesy. Ustawiają go w swoim procesie. Forming, storming, norming, performing. Przyczepią tam, przykryją czym trzeba, przycisną. Człowieka tam ustawią, nie? Żeby się za bardzo nie wychylił. Chmurkę przytną, przytną skrzydełka, podłamią je trochę, żeby za daleko nie poszedł. No i tyle, nie? To całe środowisko może tego człowieka poddać presji, zdołować. Tak? Może się pojawić toksyczny szef, szefowa.
Oczywiście taki toksyczny szef szefowa ma swoje cele, więc je realizuje jak umie, nie? Ale generalnie może się tak wydarzyć, że coś takiego się stanie i człowiekowi znowu tam czerwony procesik do jego świadomości bęc. A on nie może już nic z tym zrobić, bo ma kredyt. Następny fuck up. Dobra, to też jest muda, czerwony proces życiowy. Więc uważaj na tych ludzi, którzy cię przycinają, na tych ludzi, którzy źle tobą zarządzają. Ty nie musisz tam być, możesz coś z tym zrobić, albo z nimi, albo z sobą, w tym towarzystwie. Tak, albo z tym towarzystwem. Po prostu, albo musisz inaczej się do tego nastawić, żeby się nie dać dalej, że tak powiem, drenować, bo to zaczerwienisz się całe, a potem ci zostanie tylko coś smutnego ci zostanie, tak? Praca. I zaczynają się, że tak powiem, jakieś sukcesy. Zawsze się musi jakiś, każdy ma w swoim życiu jakiś taki pik zawodowy, choć bo był niski, ale dlatego kogoś jest wysoki i trzeba go doceniać i się nim cieszyć. Każdy ma ten swój pik i w tym piku ma tak zwaną furę, skórę i komórę, nie? Czyli ma forsę, czuje się niezależny, czuje, że odetchnął choćby na chwilę, że jest kimś, no i wtedy się wokół tego kogoś, kto ma tam znamiona sukcesu, zaczynają kręcić. Wokół ustawionych jako tako facetów kręcą się dziewczyny, które próbują tam coś na tym ugrać. I gdzieś tam podkleić i coś tam z tego mieć, nie? Wokół dziewczyn, które się dobrze ułożyły zawodowo, ustawiły się, kręcą jacyś tam chłopcy, którzy tam sami nie bardzo im poszło, więc próbują też coś uszknąć z tego miodu, nie? Się jakoś tam w tym wszystkim ustawić. Trzeba też uważać na tych ludzi, którzy nie mają wobec nas szczerych intencji, tylko interesowne. Którzy mają niewielką miłość, tylko zwykłą, interesowną relację, którą nazywają przypadkowo zauroczeniem, miłością. Nie? To są bardzo ciekawe tematy, nie na tę rozmowę, ale to też są objawy czerwonych procesów. Marnotrawstw. Nie wchodź w to. Pilnuj tego, tak? Dobra, masz tą pracę zawodową, działasz, poustawiałeś się, wykopałeś sobie, wygrzebałeś tego tam fajnego gościa, fajną dziewczynę. Rodzina jako taka, musi być rodzina jako jednostka podtrzymująca normę społeczną. Tkankę, strukturę bez rodziny to nie będzie działać. I nie tłumaczcie mi nawet, że tam świat singli jest dobry. Nie jest dobry. To jest świat na wymarciu. Nie ma żadnych badań, nic nie pokaże, że oni przetrwają. Nie przetrwają. Po prostu dobór naturalny zrobi swoje. Muszą być multiplikowane zachowania i normy społeczne w podstawowych jednostkach. Tymi jednostkami są małe grupy zwane rodzinami. Jeżeli one nie funkcjonują, wszystko się będzie sypać. I tam żaden Marks mi nie wytłumaczy, że będzie inaczej. Więc w tej rodzinie jest na początku spoko, wszystko działa fajnie, bo jest etap, że tak powiem, show, demo i gicio, gicio. Potem zaczyna się gra kto kogo i jak. Nie? Jak to się wszystko poustawia, no to zaczynamy następną zabawę pod tytułem kto kogo bardziej szanuje, kto na kogo bardziej pracuje, kto o kogo bardziej dba, kto o kogo nie dba, kto komu okazuje zainteresowanie fizyczne, emocjonalne, mentalne, troskę, wsparcie, kto bierze, kto daje, kto jest gotowy dać, kto jest gotowy tylko brać, nie? I to musi być zrównoważone. Muszą rodzice, partnerzy, partnerki razem ze sobą funkcjonować. Muszą, po prostu nie mają wyjścia. Jeżeli są od siebie oddaleni, to to nie jest związek. To jest Fikcja, nie? Muszą codziennie się sprawdzać w rozmowach, w kontakcie, w kłótniach, w godzeniu się. To musi się codziennie wydarzać, inaczej nie zadziała. Jak są daleko od siebie, nie wiem, rodzice od dzieci, dzieci od rodziców, to ta więź się urywa, rozwala się. Nie wiem, mąż od żony, żona od męża, ta więź się rozwala, nie? Grupa jest wtedy, kiedy mamy z nią fizyczny kontakt. Teams tego nie załatwi, ani żaden Skype. To musi być face to face, człowiek do człowieka, ciało. Musimy zobaczyć, że ma pryszcza, że źle pachnie, że ładnie wygląda, że nie wiem, dobrze pachnie, że mogę się przytulić, mogę zaczepić, dotknąć, że mogę oberwać. To są fizyczność musi być. Nie ma fizyczności, nie ma relacji. Rozwala się to wszystko, tak? A jeżeli zaczynają się pojawiać braki szacunku, braki relacji, braki kontaktów wszelakich, to znaczy, że mamy czerwone flagi, nie? I musimy na te czerwone marnotrawstwa zacząć reagować. Rozpraszacze się zaczynają nam pojawiać. Mieliśmy tam swoje cele życiowe, że coś fajnego wykombinujemy w tym życiu, zaczynają się pojawiać nam rozpraszacze. Rozpraszacze takie jak na przykład <clears throat> wydatki wszelkiego rodzaju. Na różne, różnorakie rzeczy, rzeczy, których nie potrzebujemy. Trwonimy kasiorę na różne pierdoły. Nie wiem, idę do sklepu, na stacji benzynowej, kupuję kawę, babka mi tam mówi, o to jeszcze tą trującego hot doga i zacukrzony, przecukrzony, obcukrzony wafelek, cukierek, nie? Mówię, nie dziękuję, chcę żyć, nie? I tak mi kawa zaszkodzi, <laughs> co dopiero obcukrzony wafelek, obcukrzony i zatruty hot dog. Nie? Ale ona mi próbuje go wcisnąć. Gdybym ja cały czas mówił, że a tak oczywiście, bo nie chcę pani zrobić przykrości, to bym jej zaczął mówić, że jej nie chcę zrobić przykrości, a potem bym łaził po sklepie i kupował niepotrzebne ubrania. Albo jakieś, bo mi się należy, bo ciężko pracuję, to se, kurde, nie wiem, zrobię paznokcie, nie? Takie typu głupoty, nie? Albo coś w ten deseń, nie? Że tak powiem, że już się pośmieję z różnych tutaj ludzi. To kurde jest niezdrowe. Jeżeli my będziemy w ten sposób trwonić nasze zasoby, trwonić nasz czas, naszą energię na nasze zachcianki, to nic nie osiągniemy w życiu. Się rozmienimy na drobne i cześć jak czapka. Rozdrabnianie się na drobne to jest czerwona flaga, to jest muda, to jest marnotrawstwo. Na to trzeba uważać. Nie rozdrabniać się. Cele przestają być ważne. Rozpraszane są te cele. Rozpraszane są przez wydatki, poprzez permanentne abonamenty, czy też subskrypcje, które płacimy. Ja pomijam tam serwisy filmowe, bo to każdy płaci albo mniej lub bardziej, czasami ma za dużo. Ja ostatnio widziałem jakiś. Wydaje mi się, że to było mądre, zobaczymy. Subskrypcje takie jak kredyty. Jesteś subskrybentem kredytu w banku. Płacisz. Nic, to co masz nie jest twoje, a ty dalej płacisz. Jak będziesz płacił, aż umrzesz, chyba że zrobisz coś mocnego i się spłacisz. Raty inne, na inne głupoty. Tak, to też jesteś subskrybentem odsetek od tych rat, bo nie ma rat 0%, to jest bzdura, nie? Tam ktoś na tym zawsze zarabia, taka jest prawda. Nie daj Boże jakieś tam zobowiązania długotrwałe wynikające z porażek życiowych typu alimenty. Koszmar, nie? Inne akcje tego typu. Jakieś odszkodowania. To są wszystko czerwone procesy. Powinniśmy tego unikać.
No i co finalnie? Jak już tych wszystkich rzeczy się pozbędziemy, to możemy powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwymi ludźmi. Bo, uwaga, na zielono, value added, narodzony, wyedukowany, ma własne cele życiowe, wykonuje pracę, którą lubi i która go kręci, nie? Ma rodzinę, czyli jest spełniony, ma kasę i rośnie. Uczy się jeszcze całe życie, nie? To było piękne. Ale na dole są rozpraszacze. Czerwone, mroczne, które czekają. I co to są? Cukier od małego dziecka. Trujące jedzenie i to się ciągnie całe życie. Trujące picie i to się ciągnie. Trująca woda to się ciągnie przez całe życie. Toksyczne rodzicielstwo, toksyczne dzieciństwo, toksyczne relacje w rodzeństwie, toksyczne relacje ze znajomymi na podwórku. Tak? To się ciągnie, nie wiem. Brak dobrych wzorców, to się ciągnie, to są czerwone, tego nie powinno być. Nikotyna, alkohol, używki, tak? Mega narkotyki. Najważniejszy narkotyk, media społecznościowe i gry online. Koszmar po prostu, nie? To się ciągnie za nami, bo my mamy tak nawyki zrobione, że jak jesteśmy potem w potrzebie, to uciekamy gdzie? W słabości, bo tam jest 2,5 minuty odprężenia, a potem już tryb zombie, nie? Co się potem dzieje? Potem się pojawiają w naszym życiu ludzie, którzy próbują nas wykorzystać, zabrać nam pieniądze, zabrać nam zasoby, zabrać nam szczęście, wbić nas w poczucie winy, żebyśmy byli gorsi niż oni, bo oni nigdy nie będą lepsi, więc spróbują przynajmniej nas zdołować. To są czerwone flagi, czerwone marnotrawstwo, marnotrawstwo muda, wek, wywalić to z życia. Presja się pojawia ludzi, którzy próbują nas, że tak powiem, przyciąć, przystosować do swojej mierności, tak? Wek, wypad, nie ma. Gdyby tego nie było, jakby było fajnie, tak? Później mamy, że tak powiem, mamy tą całą kastrację mentalną, nie wiem, niedbanie o siebie w relacjach, czy psychicznych, czy fizycznych, czy emocjonalnych, tak? To też powinniśmy to wyeliminować, czyli dbać o fizyczne, psychiczne, mentalne relacje, tak? Pojawiają się te wszystkie abonamenty, które płacimy, raty, alimenty i inne tam zobowiązania finansowe, tak? Wydatki na zbędne pierdolety, to się wszystko pojawia. Ale gdybyśmy tego drugiego na czerwono nie mieli, co nazywam non-value added, czerwone procesy muda w naszym życiu, to moglibyśmy mieć dużo więcej zielonego. Radości z życia narodzin, edukacji, realizacji własnych celów, które są dla nas ważne, bo taką mamy misję w tym życiu, żeby coś zrobić, po coś tu jesteśmy, nie dla zabawy. Praca, rodzina, pieniądze, realizacja siebie. Tego Wam życzę, żeby te zielone procesy się naprawdę w Was multiplikowały. Wypiszcie sobie na kartce zielone, co mi w życiu rajcuje, a na dole co mi przeszkadza w tym rajcowaniu, na każdym etapie Waszego życia. Zastanówcie się, co z tych czerwonych procesów możecie skurczyć, przykurczyć, zignorować, wyrzucić, poprawić, wymienić. Ja Was nie namawiam do drastycznych ruchów. Uchowaj Boże, bo to nie jest takie proste, że nie masz, mam złą żonę, wąt, mam złego męża, wąt. No nie, to głupi każdy potrafi tak zrobić. Naprawić.
Wejść w relację, spróbować przy zachowaniu szacunku wzajemnego naprawić coś, to jest prawdziwa sztuka. Przy czym do naprawy trzeba dwojga, jak w tangu. No, tak samo jest Lean Manufacturing. Taki taniec dla zaawansowanych. Dziękuję bardzo. Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności, Lean Life, jak widzicie, nie głupia rzecz. Można na tym dużo fajnych rzeczy wypatrzeć i wiedzieć, co poprawić w swoim życiu. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Po majówce dochodzimy do siebie. Polska się budzi. Nie będę cytował Kazika dalej. Zapraszam na szkolenia, wdrożenia, pogadanki o Lean Management, o KAIZEN, o 5S-ach, SMED-ach, TPM-ach, standardach, shop floor management, zarządzaniu celami, budowaniu mentalności menedżera, skuteczności i oszczędzaniu pieniędzy. No i trochę o coachingu, jak ktoś bardzo lubi. Wszystkiego dobrego, Ireneusz Poznański. Kilka linków tam w opisie. Pozdrawiam. Dużo zdrowia życzę.